Siemaneczko moi drodzy, na dzisiejszym odcinku zrobimy jakiś prosty deser. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym wam ogłosić pewien konkurs na takie jakby rzeczy, takie Oreo oraz Milka. Wystarczy tylko w komentarzu napisać krecik oraz opisać w 5 zdaniach swój własny świat. Dobra, to my przejdźmy do filmiku. Zaczniemy może od przedstawienia produktów. Przyda nam się Jogobella, obojętnie jaki smak, kakao oraz jakieś ciasteczka. Między innymi te i te. Aha, jeszcze w sprawie konkursu. Są dwa Oreo i jedna Milka, więc za pierwsze miejsce będzie Milka, za drugie Oreo i za trzecie też Oreo. Więc tak, no. No to przejdźmy do odcinka. A, poza tym to są jeszcze tutaj różne inne ciastka, więc zaczynamy. Oczywiście jeszcze kubeczek oraz łyżeczka się nam przyda. To może zacznijmy. Otwórzmy naszą Jogobellę. O, będą z tym problemy, musicie chwilkę zaczekać. O, poszło. No poszło, łatwiutko. I mamy naszą Jogobellę. No. Teraz bierzemy łyżkę i przelewamy kawałek Jogobelli do kubeczka. Tak przynajmniej ze 3 łyżki. Małe oczywiście łyżeczki. I teraz bierzemy nasze ciastka. Sypiemy tak <laughs> 10 ciastek. No tak troszeczkę. O, tu pokażę dalej, bo tutaj nie widzicie ewidentnie. Ewidentnie nie... O, czekajcie, bo to za bardzo aż. Tu już w ogóle nie widzicie niestety, no przepraszam, taka jakość filmiku. Niestety lepszej nie dam rady dać wam. No tutaj widzicie, nie? Wsypuję, by, by, by. No to powiem wam, wsypujemy ciastka do gobeli. Tak, no tak stylem. To przynajmniej było. Teraz znowu porcja gobeli. 3 łyżeczki. I teraz znowu wsypujemy ciasteczka. Ostatnia porcja gobeli.
Dodamy troszeczkę więcej, tak żeby tych ciastek nie było widać. Dobrze. Jak już zrobiliśmy, to powinno wyglądać tak. Ja tu postawię. To powinno wyglądać tak. Ja Wam jeszcze raz powiem. Trzeba najpierw nasypać jogobeli, znaczy się <clears throat> wziąć łyżeczkę i 3 łyżeczki jogobeli, potem parę ciasteczek, znowu jogobele, znowu ciasteczka, no i potem jogobela na sam szczyt, to jest ona. Teraz bierzemy parę ciastek i ułożymy, no coś po prostu tu powkładamy. Więc patrz, więc to tu tak damy. No. Bierzemy na przykład takie ciasteczko i ja tu po prostu dajemy. I tak je tutaj układamy. Jeszcze jedno, dwa może damy. O. Żeby to ładnie. O, proszę. Teraz weźmiemy kakao. Super jest. A, jeszcze może jedno ciastko damy, bo to tak pusto widać. Jedno takie, o. Dobra. Mi zostało jeszcze parę ciasteczek. Teraz bierzemy kakałko. Czekajcie chwilę. Już jestem. Czekajcie, muszę tylko wziąć łyżkę.
Czekajcie jeszcze.
<clears throat> I dajemy może nie tyle, a tak spróbujemy tak odrobinkę. Sypiemy to tak, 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 tak. No. Tak, bierzemy łyżeczkę, tu dajemy i bon appetit. Dziękuję. I jeszcze w sprawie tego konkursu będą do wygrania tylko 3, niestety, bo tutaj na tym filmiku zużyłem troszeczkę. Więc ja się z wami żegnam. Narka!